W najlepsze trwa sobie operacja Riptide i żeby wziąć w niej udział, oczywiście trzeba się zaopatrzyć w takiego to właśnie pasa, który kosztuje pięćdziesiąt dziewięć złotych, zarówno na rynku, jak i przez kupno oczywiście w grze. Ta cena jest na sprawę taka sama i jak możemy zobaczyć, tutaj na początek prawda na rynku było troszkę więcej, ale teraz ona cały czas leci sobie na jednym poziomie. I teraz zastanowimy się, czy jest jakikolwiek sens w niej inwestować, tak? Bo wiadomo, jeżeli kupisz sobie taką przepustkę i ją jakby użyjesz dla jednego konta, dostaniesz tego tokena, no to na sprawę już jest po całej zabawie, tak? Już o tej przepustce możesz zapomnieć, tak? Ale w momencie, kiedy kupisz więcej przepustek, to wiadomo, że nie możesz ich użyć i wtedy możesz sobie po prostu kisić u siebie w ekwipunku, żeby po prostu sobie to wymienić w przyszłości jakoś na przykład, tak? Jak możemy zobaczyć, taki właśnie proceder ma miejsce na Steamie. Coś, co jest wielkim, wielkim plusem tej inwestycji, to to, że tych przedmiotów jest cholernie mało. Po prostu bardzo niewielu ludzi inwestuje w te przepustki, co tak na dobrą sprawę ma też rację bytu, tak? Warto sobie wziąć pod uwagę, że taka przepustka jest de facto prawie że bezużyteczna. Prawie że tylko i wyłącznie dlatego, że można potem sobie to wymienić na tego tokena, a właściwie tutaj mówię o tym samym coinie operacyjnym, tak? I to tyle tak na dobrą sprawę, tak? A czy ten coin jest cokolwiek warty? No szczerze powiedziawszy nie do końca. Jeżeli ktoś chce sobie go przypiąć wo-, ob-, obok swojego po prostu niku, obok swojego loga, no to fajnie, ale tych, tych właśnie to coinów już wyszło naprawdę na tyle dużo, że każdy tam na pewno jakiegoś ma i nie ma jakiejś większej satysfakcji, tak? No wiadomo, że jeżeli się ma na przykład jakiegoś z operacji Bravo, czy z jakiejś wcześniejszej operacji, no to wtedy to już jest coś. I wtedy wiadomym jest, że to jakoś też tutaj jest odczuwalne w cenach chociażby, tak? Możemy zobaczyć taka przepustka operacji Bravo siedemset złotych i wtedy no faktycznie gdzieś tam taką legendarną wręcz przepustkę, żeby posiadać legendarnego coina, to fajnie, tak? Ale powiedzmy sobie szczerze, jeżeli miałbyś się zaopatrzyć w coina sprzed roku, czy sprzed dwóch lat, no to nie robi na nikim żadnego wrażenia, sprzed trzech lat tym bardziej. Także po prostu z tego powodu te przedmioty są totalnie bezużyteczne. Warto nam wiedzieć, że no ich jest mało na markecie, to co powiedziałem, możemy sobie zobaczyć, że po dwieście, po czterysta przedmiotów, a tej niektórych nawet jest troszeczkę jeszcze mniej, jeżeli sobie zjedziemy w dół. A i była taka jedna, znaczy może nie jedna, ale taka jedna przepustka mi się rzuciła w oko, jak chodzi właśnie o zyski. I była to przepustka operacji Wildfire. Możemy sobie zobaczyć, że z ceny właśnie jak wtedy chodziła, tak, czyli takie dwadzieścia pięć chyba było, czy trzydzieści złotych, taki powiedzmy to sobie przedział był w momencie, kiedy była ta, e, ta przepustka. Możemy sobie zobaczyć, że już po końcu promocji cena wystrzeliła, uwaga, do około osiemdziesięciu, siedemdziesięciu, sześćdziesięciu złotych. Także naprawdę, naprawdę grubo, kilkukrotnie się tutaj można było wzbogacić w ten tylko i wyłącznie jeden dzień, a następnie mamy jeden wielką, jedną wielką windę do góry, tak naprawdę z takimi spadkami uwarunkowanymi sytuacją na markecie, a tak to wszystko wygląda całkowicie pozytywnie. Ta cena nawet opiewała na jakieś pięćset złotych, także z dwudziestu złotych, czy tam dwudziestu pięciu złotych na pięćset złotych, taka dwudziestokrotność, całkowicie solidnie, całkowicie milusio to wygląda, tak? Dlaczego tak było? Było tak dlatego, że to była pierwsza chyba operacja, która nie miała tak na dobrą sprawę promocji. I po prostu wtedy byliśmy w takim wirze, że wszystkie tak na dobrą sprawę przepustki były przeceniane i to był taki ewenement, że Valve zdecydował się, że ej, nie, jej nie przeceniamy. No i tutaj się właśnie odbiło na rynku w ten właśnie sposób. Wszyscy byli pewni, że ta promocja właśnie będzie miała miejsce, w związku też z czym ich nie kupowali i czekali po prostu, aż zaraz wpadnie na nie promka, tak? Że promka nie wpadła, tylko się operacja zakończyła, no to cena nagle masakrycznie wywindowała do góry i masakrycznie się tutaj podziało. Także o tym na pewno warto wiedzieć, to jest taki ewenement troszeczkę. Jeżeli chodzi o inwestycje właśnie w tą przepustkę, myślę, że dalej ma to rację bytu, aczkolwiek też nie widzę jakiegoś większego potencjału, żeby ta przepustka była jakoś niesamowicie dużo w przyszłości warta, tak? Możemy zobaczyć, że o, Broke, e, przepraszam, Wildfire to był rok dwa tysiące szesnasty, dwa tysiące siedemnasty, coś takiego. Także możemy sobie zobaczyć, że na podstawie czterech pięciu lat ta dwudziestokrotność brzmi całkowicie klawo, tak? Aczkolwiek no, ja nie widzę tego, żeby na, na podstawie kolejnych czterech lat zobaczyliśmy kolejną kilkukrotność, tak? Może będzie dwu, maksymalnie trzykrotność, ale więcej to już szczerze mi się nie wydaje. Także też temat według mnie jest zamknięty.
E, powiedziałbym szczerze nawet, że to jest taki maks, jeżeli chodzi o tą właśnie przepustkę, gdyby nie przepustka operacji Vanguard, którą jak możemy zobaczyć jest warta, uwaga, dwa tysiące złotych. dwa tysiące tak na dobrą sprawę za jednego małego coina teraz. Możemy zobaczyć, że cena naprawdę mocno wywaliło w kosmos, jak sobie tutaj będziemy analizować wykres. Tutaj warto zwrócić uwagę na to, że tu akurat promocja była, bo możemy zobaczyć, że ona też normalnie sobie chodziła po dwadzieścia pięć złotych, a nagle mieliśmy zjazd dosłownie tutaj na trzy dni na poziom trzynastu złotych, także tutaj było pięćdziesiąt procent zastosowane i uskutecznione na operację Vanguard. Ale co ciekawe, ta, ta po prostu przepustka się potem jakoś tak wybiła i niesamowicie poleciała do góry. Przyczyn tak na dobrą sprawę nie wiem, jaki tu można szukać, bo też niczego niesamowitego podczas tej to właśnie operacji się nie działo, też nic takiego niesamowitego się wcale tutaj nie wydarzyło, a ta wartość jest naprawdę wręcz gigantyczna. Gigantyczna chociażby w zestawieniu takiej operacji Payback, czyli pierwszej operacji w dziejach Counter-Strike'a. O, dokładnie dwa tysiące trzynasty, nawet nie wiem, podpowiedziałem dwa tysiące czternasty, po prostu rok dwa tysiące trzynaście. I możemy sobie zobaczyć, że tutaj tak na dobrą sprawę to również sobie bardzo fajnie leci do góry, ale bez jakiejś takiej wielkiej rewelacji, tak? Wiadomo, że jeżeli patrzymy na to, że Wildfire w ciągu czterech pięciu lat zrobił tą dwudziestokrotność, no i tutaj też te krotności są, bym powiedział, że porąbane, bo możemy zobaczyć, że ta przepustka normalnie chodziła po dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy złote, potem zjazd, uwaga, do sześciu złotych, także zobaczmy, że tutaj była uskuteczniona promocja, kurde, jeżeli to chodziło nawet za trzy złote, to tutaj naprawdę grubo przecenić, to było jakoś siedemdziesiąt osiemdziesiąt procent, także też tutaj grubo polecieli z promką. I jeżeli z trzech złotych można wziąć przedmiot, który teraz jest warty około tysiaka, no to to są naprawdę gigantyczne zyski, tak trzystukrotne, także to wygląda naprawdę, naprawdę ciekawie, a no i o tym na pewno nie, wo-, nie wolno zapominać, tak? I to wiadomo, to jest pierwsza taka operacja, tak? Także to tutaj też musi, też musi jednak wpłynąć na tą wartość, tak? Aczkolwiek jeżeli patrzymy na kolejne operacje, to już rewelacji nie ma i sens inwestowania w te przepustki troszeczkę się skończył. Zobaczmy chociażby na y, operację Hydra, bo ona tutaj tak naprawdę miała miejsce w dwa tysiące siedemnastym roku i zobaczmy sobie, że na przestrzeni tych czterech lat ona też jakoś turbo nam nie rozwinęła. Możemy popatrzeć, niby jest ten wzrost z poziomu trzynastu złotych, no na maksymalnie osiemdziesiąt osiem, niby spoko, ale jeżeli by zainwestować w tym samym czasie w jakieś kapsułki, y, czy chociażby jakieś nawet skrzynki, no to możemy na tym wyjść naprawdę, naprawdę lepiej, a teraz mamy nawet zjazd do sześćdziesięciu trzech złotych, także również nie widzę w tym żadnego potencjału. I to samo chciałem powiedzieć odnośnie obecnie trwającej operacji, czyli operacji Riptide, tak? Jeżeli ta przepustka zostanie przeceniona, najprawdopodobniej tutaj nie zobaczymy promocji na siedemdziesiąt osiemdziesiąt procent, myślę, że zobaczymy promocję po prostu na pięćdziesiąt procent, jeżeli nie mniej jeszcze w ogóle. No i po tym wszystkim, co ci powiedziałem, troszkę się chyba zniechęciłem do tej całej inwestycji. Pokazałem po prostu, że to nie ma jakiegoś większej racji bytu, że to nie jest takie turbo niesamowite i tak dalej. Aczkolwiek e, trzeba wziąć pod uwagę, że na przykład taka operacja Broken Fang, na niej promocji nie, nie uświadczyliśmy po prostu, tak? Tutaj Valve nie zrobiło promocji, w związku też i z tym, co się dzieje z tą, tą przepustką, no cały czas ona spada, tak? Tutaj mamy całkowicie odwrócenie trendu co do operacji Wildfire. No i z jednej strony słabo, ale z drugiej strony jak sobie patrzę na to, że po końcu operacji zaraz ta przepustka wywindowała nawet do dziewięćdziesięciu, nawet do osiemdziesięciu złotych z sześćdziesięciu, to w sumie nie masz takiej wielkiej tragedii, no jeżeli tam można było to jeszcze dwadzieścia procent jakoś tam skupnąć pod koniec, wcale to źle nie wygląda, jeżeli uważasz, że to miałoby rację bytu, w sumie czemu by też w to nie inwestować, jeżeli to jest takie w pewnym sensie gdzieś tam często się zdarzające. Taki po prostu event, tak? Aczkolwiek jeżeli sobie patrzymy na operacje, na które to mieliśmy promocję, tutaj sobie wezmę dla przykładu operację Shattered Web chociażby, na którą to właśnie jak możemy sobie zobaczyć, było uskutecznione pięćdziesiąt procent promocji, bo był zjazd z sześćdziesięciu pięciu na około te właśnie trzydzieści pięć czterdzieści złotych, także coś około tego.
A, i możemy zobaczyć, co się działo zaraz po końcu tego to właśnie, e, tego to właśnie eventu. Możemy zobaczyć, że już zaraz po końcu z trzydziestu pięciu złotych cena za niedługo to było sto dwadzieścia złotych. Także już tutaj mamy takie proste przeświadczenie, że jeżeli ta promocja faktycznie ma miejsce, no to wtedy właśnie może nie głupio się jednak zaopatrzyć w taką to właśnie przepustkę, bo jednak jak analizowałem sobie to wszystko przed odcinkiem, patrzyłem na te wszystkie wcześniejsze przepustki, no to sprawa wygląda mniej więcej tak, że jeżeli jest, jeżeli jest promocja, no to wtedy na ogół można na takim shorcie ultra na tym zagrać, tak? Bo tak jak sobie jeszcze popatrzymy, wracając do tego Shattered Weba, możemy zobaczyć, że tutaj niby można było fajnie wyciągnąć, ale potem mieliśmy już dużo spadków, nawet na poziom około osiemdziesięciu złotych ze stu dwudziestu, także też całkowicie dużo. Obecna cena osiemdziesiąt złotych też jakoś nie jest wcale cudowna, aczkolwiek należy się zastanowić z tej perspektywy, że jeżeli to jest przedmiot, który tak na dobrą sprawę ma już a, ten rok, ten dwa lata, dwa lata bardziej niżeli rok, jeżeli ten przedmiot ma już dwa lata, no to możemy zobaczyć, że dziewięćdziesiąt złotych to była cena jeszcze właśnie sprzed dwóch lat, tak? Także teraz jego kupno może nie być wcale aż takie głupie. E, też ja bym na twoim miejscu mógł się nad tym zastanowić, czy właśnie nie zainwestować w taką to przepustkę, gdyż jest szansa, że jeżeli właśnie się skończy e, ta operacja, która ma miejsce teraz, to sobie poleci do góry. Możemy zobaczyć, że taki właśnie precedens miał miejsce po zakończeniu operacji Broken Fang e, właśnie na wiosnę tego roku, kiedy to ta cena wynosiła dziewięćdziesiąt trzy złote, a po końcu właśnie operacji kolejnej, czyli Broken Fang, poleciała do stu złotych. Nie jest jakiś gigantyczny wzrost, ale warto wiedzieć, że takie coś też ma miejsce, także jeżeli sobie samemu przeanalizujesz i zobaczysz, czy to ma jakąś rację bytu, być może inwestycja w przepustki nie jest aż taka turbo głupia, aczkolwiek tutaj jest bardzo dużo czynników. Najważniejszy, czy jest promocja, czy nie, a później po prostu to, jakie było na nią zainteresowanie i tak dalej, i tak dalej.